Dostałem kilka fajnych aut z dodatków. Chciałbym sobie jeszcze, zanim pójdę
Hello, sir. Come in.
na misję, popatrzeć, jak to tam wszystko wygląda, jakie bronie sobie mogę kupić, jakie ciuchy sobie mogę kupić.
Only the finest attire for a man such as yourself.
Chciałbym sobie popatrzeć, jak mogę sobie ulepszyć auta na przykład jeszcze. Ale to tak jak mówię sobie teraz wszystko przepatrzmy. Koszule są nie bardzo. Tutaj szczerze mówiąc nie bardzo chciałbym coś kupić.
See you next time.
Jakoś nie bardzo mi się to widzi. Wsiądźmy sobie z powrotem do autka. Jedźmy sobie do sklepu z bronią. Jesteśmy zaraz po misji nieudanym zamachu na Clementina, czy jak on się tam nazywał. Kurwa. Tak jak mówię, wszedłem sobie do garażu, żeby zajechać do domu. Patrzę, ale mam fajne furki poodblokowywane. Ty, tutaj można jeszcze coś zrobić. Znaczy, mogę tutaj sprawdzić, jak ulepszyć to auto.
Yo, Vito, good evening.
Obadajmy. Wygląda to autko ciekawie. Jeździ już gorzej, ale no cóż.
Hey, Vito, just tell me what you need.
Naprawić samochód naprawdę za tyle? Ale mam 10 tysięcy, to widzę, że się powodzi.
Hey, you looking for a new set of wheels? Take your pick, pal.
A, dupnijmy sobie takie felgi.
New license plate. <laughs> For you, no problem.
Zmieńmy tablicę. Po prostu dajmy sobie, nie wiem, tak, żeby tylko było, że są zmienione.
Be done lickety-split. Here you go. Pick a design.
Lakierowanie. O kurwa. A mogę jakoś tym pojazdem poruszać? Nieźle. Fajny. Podstawowy tuning. O kurwa. Widzę, że sobie go ulepszyłem teraz na maksa.
A nie mogę lakieru zmienić po prostu?
We can paint it any color you like.
Przemalowanie.
Take your pick.
Właśnie. Bo chciałbym tutaj inny kolor. Nie ma jakiegoś czarnego? A jakbym sobie zmienił na przykład to na taki.
Pick a color, any color.
I teraz go sobie przemalujmy. Różowy strasznie brzydki. Może taki i jakiś biały? Niech będzie.
Thanks a lot, pal. I appreciate the business.
Dobra, pierwszy mój samochód w mafii. Korzystając z hajsu, no co mi szkodzi? Miałem 10 koła, to czemu miałbym sobie go nie ulepszyć? Jezu, teraz dopiero będzie śmigał. Masakra. Mocy jak chuj. Ale to już widzę, że to jest autko nie na tą gierkę. To jest auto do Mafii Trójeczki, gdzie tam jest miasto, gdzie se możesz śmigać, a śmigać, a nie tutaj. Wejdźmy, zobaczmy, co możemy kupić sobie tutaj.
McCluskey and Sons only offers the very best, be it guns or ammo.
Tylko tyle? Słabiutko.
Bye-bye now.
Słabiutko. Nie tego się spodziewałem. A ciekawe, czy tutaj będzie coś innego. Przejedźmy się autkiem jeszcze troszkę. Jezu, ja startuję i od razu mam 40 na zegarze. Więc no nie wiem, ja na jedynce bym chyba musiał jeździć tutaj z ogranicznikiem prędkości. Nie no, ciśnie ono teraz niesamowicie. A ciekawe, czy mogę zmienić auto.
Wejść do warsztatu.
Yo, Vito, good evening.
Czy mogę w warsztacie zmienić auto, czy tylko w garażu mogę zmienić auto?
Hey, Vito, just tell me what you need.
Chyba tylko w garażu.
<laughs> Another satisfied customer.
No dobra, warto było spróbować. O, sorry, ziomuś. Kurwa.
In pursuit of a hit-and-run driver.
Co to miało być?
Copy that.
Bachnął mnie ładnie.
In pursuit of a speeding vehicle. Roger that.
Co ty tam wiesz? Szybka ucieczka, ale mi ładnie pierdolnął ten tir. Aż jestem w szoku. Gdzie ja to jadę teraz? Po broń, tak? A, przed nami jest radiowóz. Więc za bardzo sobie nie poszarżuję. Ale no. Kawałeczek sobie podjadę. Furkę sobie zrobiłem niesamowitą. Chciałbym jeszcze jedną ulepszyć. O ja pierdolę. Nieźle. No ale to dobra. Zaznaczyłem zamiast na ziemi, to zaznaczyłem na autostradzie cel. Nic nie szkodzi. W takim bądź razie ciśniemy do chaty, bo w chacie mam garaż. Zmienię sobie autko i pojadę sobie jeszcze jedno auto ulepszyć. A już kurwa myślałem, że o niego zahaczę. Muszę bardzo uważać w tym aucie. Zaraz wam pokażę, jakie mam jeszcze auta inne w tym garażu. I wybiorę sobie jedno, które jeszcze pojadę ulepszyć. No chyba, że będę miał więcej hajsu, no to... Znaczy hajsu jeszcze będę miał... Jeśli będę miał potem jeszcze więcej hajsu, to ulepszę sobie wszystkie. Ale na razie miałem chyba tylko 10 koła. Chyba tylko. Jak na tamte czasy to pewnie potężny majątek. Kurwa, gdzie to do tego domu? Tutaj. Ale nim miota!
Wow. Jest moc potężna. Ale zaś pewnie zapłacę kurwa z 200 za naprawę. Bo całe rozjebałem. Ale no cóż. Fajnie się w tą mafię w sumie gra. Na swój sposób jest wciągająca. Szkoda, że nie jest to miasto tak rozbudowane jak w trójce. Ale no cóż. Już prawie dojeżdżamy do celu. Czyli do naszego kochanego mieszkanka. Gdzie się tą taksówką tu mi wpierdalasz? Chłopcze. Jak ja tutaj muszę szybko gnać do chaty. Cyk, ale to już chyba tutaj gdzieś. Bo już widzę, że wjeżdżamy na obrzeża. Pierdolnąć oczywiście musiałem. O, no to to jest tutaj już. Cyk. No oczywiście, że musiałem pierdolnąć znowu. Przecież bym nie był sobą. Gdzie ten nasz garaż? Tutaj. Zaparkujmy. Wejdźmy do garażu. 200 dolców naprawa. Ale naprawmy. Mam takiego Waltera. Mam takiego Smitha. Mam takiego Schuberta. Schubertem już teraz jeździłem do misji. Mam takiego Ciula. <laughs> Mam takie coś. Tym też dziadostwem już jeździłem. To jest to szatański pojazd. Mam takiego Smitha. Mam mojego Jeffersona. Schubert? Może tego Schuberta sobie pojadę ulepszyć. On mi się wydaje, że... Tak, to jest ten z misjeczki mojej. Tylko teraz tak, tutaj mamy... O, tutaj mamy Harry'ego. Harry nam się przyda, bo Harry ma chyba lepszą broń niż mogę dostać w tamtych sklepach. Więc też się od razu przygotuję do misji. Fajne jest to, że jak nakopię broni, to ją po prostu będę miał, no bo jak zginę, no to zginę, jest checkpoint i tyle. Nie da się tutaj zginąć i stracić jak w GTA. Także to jest spoko. To autko to może być też dobre rozwiązanie. Je sobie wziąłem z którejś misji pod koniec. Z tego co widzę, to było warto, bo całkiem przyjemnie się nim jeździ.
Tu mamy Harry'ego. Wjedźmy sobie tu. Cyk. Zobaczmy, co ma Harry.
Yeah, what's up?
It's me, Vito.
Come on in.
Dzięki. Ty masz, Harry, coś więcej?
I got all the guns you'll ever need.
Thompsona nie mogę kupić. O, MP40. Strzelby nie mogę kupić. Granatnik?
Happy hunting, Vito. I never leave home without it.
Chcę granaty, chcę. Nie wiem, co to jest za pistolet. Ale to MP40 mnie kusi.
Here you go, Vito. Like my mom always said, you can never have too much ammo.
I może... No to już chuj.
Happy hunting, Vito. Like my mom always said, you can never have too much ammo.
Wypróbujmy go. Tak. Broń mamy kupioną.
Whatever you're doing out there,
Amunicję mamy kupioną. Zdrowie sobie odzyskamy, jak wrócę do chaty. Jadę sobie jeszcze ulepszyć to autko. I co? O, akurat mamy tutaj warsztacik. Jadę sobie ulepszyć to autko, no i co? No i będę kończył ten mini, mini odcinek, w którym się tak delikatnie chciałem poprzechadzać po mafii. I co? No i potem będę leciał z kolejnymi misjeczkami, no bo trzeba tą mafię w końcu skończyć, zobaczyć, co tam się będzie działo. Bo jeszcze mnie czekają 3 dodatki do mafii. Tak jak już o nich wcześniej wspominałem, mam zakupione, więc trzeba je posprawdzać. Mamy warsztat.
Yo, Vito, good evening.
Sprawdźmy, co tutaj się będzie działo.
Hey, Vito, just tell me what you need. Are you looking for a new set of wheels? Take your pick, pal.
Felgi sportowe oczywiście. Zamienimy sobie tablicę.
New license plate. <laughs> For you, no problem.
Dam sobie tradycyjnie co jest?
Myślę, że piękna rejestracja.
You want a new plate? Here you go. Pick a design.
Zmienimy sobie lakierowanie. Mamy jakieś specjalne?
Pick a color. Any color.
Kolor mi chyba odpowiada, ale ta naklejka jak... A chuj też będzie. Podstawowy tuning i ulepszony tuning. Samochód mamy naprawiony, felgi mamy zmienione. No to chyba wszystko.
Thanks, Vito. I appreciate the business.
Tutaj jaki korek za mną, co to się stało? Elegancko teraz wygląda ta fureczka. Wracamy ją odstawić do domu. No i co? No i kończę. Uwaga. A. Ulala. Prawie bym już ją sobie zniszczył. Ale na szczęście się udało nie. Zajedźmy sobie do garażu. Cyk. Chodźmy do domu sobie coś zjeść. Soft cola, kanapeczkę sobie zjemy. Całe życie wróci. W razie czego jeszcze piwko. No i elegancko. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Siemano.